A dziś mistrzowie Polski zagrają z mistrzami Bułgarii, Łudogorcem Razgrad. A ten
Dobra, przed momentem interwencja w obronie naszej drużyny, ale teraz trzeba uważać, bo tą lewą stroną rusza Łudogorec, jest strzał i niestety tracimy bramkę w drugiej minucie tego spotkania. Tudor ścina do środka, podanie zewnętrzną częścią stopy, Bartosz Nowak tyłem do bramki, no i to, co potrafi robić bardzo dobrze, Ante Crnac, pole karne, poczeka teraz na wsparcie, zejście do lewej nogi, jest gol, jest wyrównanie, szybka odpowiedź częstochowskiej drużyny, no i mamy 1-1.
to się potwierdziło już w praktyce. No ale Bułgarzy atakują. Widać, że mają dużą łatwość w organizowaniu groźnych okazji. No i właśnie teraz w 8. minucie tego meczu ponownie wychodzą na prowadzenie.
Tak się wydawało, ale ostatecznie ta piłka nie zagrana celnie, no i to jest szansa dla nas.
Bardzo.
Ante, nie było tutaj faulu zdaniem arbitra, teraz przywilej korzyści Kaju Vidal. Kaju Vidal kontra Rakowisan. Kaju Vidal znalazł tam lukę, ale na całe szczęście to było uderzenie niecelne. Koczergin póki co cierpliwie, Berggren świetnie, teraz w swoim stylu błyskawiczny obrót z piłką, no i napędza tę akcję Szwed, rozciągnął do lewej strony, jest tam Jean Carlos, ładnie teraz wykiwał rywala, zagranie do Nowaka, Nowak ze strzałem, ale zablokowane to uderzenie, wywalczyć prawa strona, Tekpetej w środku już jest Kaju Vidal i Duach, podanie jednak w inny sposób i teraz na całe szczęście słupek obity.
Więc 45 minut gry w Belek z mistrzem Bułgarii za nami. Łudogorec 2, Raków 1. Wszystko
Krótko ponownie ten stały fragment jak w pierwszej połowie wykonany, wyłożona piłka, jest strzał pewnie, piłkę jednak łapie w tej sytuacji Vladan Kovačević.
W kierunku Dawida Drachala, no i naprawdę niewiele brakowało, by popularny Drachi stanął przed dobrą okazją. Teraz jest bramka, ale niestety wcześniej usłyszeliśmy gwizdek.
Uruchomienie Frana Tudora, ten teraz też bardzo ładnie wyczuł moment Fran, urywa się, jest uderzenie, ależ bardzo dobry strzał, bardzo dobra próba, ale też znakomicie w bramce chorwacki bramkarz jeszcze.
Otieno, teraz Dawid Drachal dobrze wypatrzony, zagrywa właśnie do Otieno, trochę nie w tempo, jest wrzutka w pole karne, jest strzał, no to była naprawdę bardzo dobra akcja. No
Stratos Svarnas, Eric Otieno na lewej stronie, jest groźna centra, poprzeczka, ależ to była okazja.
jeszcze raz, a teraz trzeba uważać, bo Łudogorec w natarciu. No i w tej ostatniej akcji tego spotkania podwyższają Bułgarzy to prowadzenie 3-1 i pewnie takim wynikiem też zakończy się ten mecz sparingowy.